Oh shit, oh take, pray them niggas go away. Oh, we sell the clowns around it, look like Circus Soleil. This is not the album either, these are just a
Siemaneczko mordeczki, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku, a dzisiaj będziemy oglądali sobie Głupia Pipo, remix Despacito, hit lata od RMF maxxx. Jakaś kolejna przeróbka Despacito, już obejrzeliśmy jedną przeróbkę Despacito, więc zobaczymy, czy ta będzie lepsza. Więc wlatujemy wprost w tą muzykę, no nie? Jak można to nazwać muzyką? No to muzyka, no nie? Wlatujemy wprost w ten remix. Boom.
Haj! Pozdro z RMF maxxx! Ta miłość zdarzyła się naprawdę, oh no! Oh,
Okej.
Śpisz, twe złote włosy na torsie wciąż kręcą mnie. Tylko ciebie w łebie pragnę dziś.
Jebie. <laughs>
Chodź, na rybkę loda banana cię zabrać chcę.
Loda banana.
Jestem twoja love, a ty mój miś. Ty mówisz, że od słońca bardzo chce się pić i po soczek w barze biegiem musisz iść. Drink z palemką krzyczę, lecz na próżno. Ja gonię cię i mijam parawany trzy, a za czwartym w groszki leżysz sobie ty.
<laughs>
W rudą ratowniczkę wcierasz balsam równo. Głupia pipo, tak zagajam gadkę z rudą bardzo miło.
Ja pipo.
Zostaw go, bo ci obije blade ryło. Módl się, żeby to się tylko tak skończyło. Głupia pipo, smaruj kremem piersi, sama tylko było.
Pia pipo.
Życzę ci, by w tyłku ci się tak przytyło, by miał rozmiar, o jakim ci się nie śniło.
O, jakaś pani skacze.
Suka, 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 suka. Chciałam twoja być na zawsze, chciałam tylko z tobą. Na zachody chodzić słońca, miłość miała nie mieć
Z tobą.
Nie myć końca,
końca.
Nie mieć końca.
nie myć końca, baby.
Odejdź już i nie mów nic, twe słowa tną jak komar. Upał mi myślenie zmąca, ty pipo jesteś żenująca.
<laughs> Jak...
Nie pipo, nie pipo, trochę tam wypito, przy barze kolejka, jedno, dwa mojito. Ona tam stała, ona zagadała, to nie moja wina, stanęła mi
Głupia pipo, przyznaj sama, na co wszystko było ci to.
Pipo. Głupia pipo.
Już od dawna coś powoli się chrzaniło, chociaż kiedyś tak wam dobrze razem było.
Głupia pipo, jak DiCaprio uśmiech miał i cię zaćmiło, lecz do innych lasek stale go nosiło, a z tą rudą lalą całkiem mu odbiło.
Pia pipo. Z tą rudą lalą.
Głupia pipo.
Głupia pipo. <laughs> Muszę wam powiedzieć, że to było dobre. Zajebiste to było. RMF maxxx, coś wam tutaj wyszło, zajebiste tutaj. Aż się roześmiałem z tego remixu, zajebiste, zajebiste. No i to tyle już w tym odcinku. Jeżeli tobie się podobał ten odcinek, tak jak mi, zostaw łapkę w górę, zostaw suba, poleć kanał dalej znajomym i widzimy się w następnych odcinkach. Elo!